Witam wszystkich zainteresowanych na kanale Matematyka na Plus. Tematem tego filmu jest odpowiedź na pytanie, czy ujemna delta zawsze oznacza brak rozwiązań równania kwadratowego. Czego będziecie potrzebować, aby policzyć z nami to zadanie? Yy, kartka papieru, coś do pisania i ewentualnie tablice maturalne otwarte na yy, dziale funkcja kwadratowa. Moi drodzy, rozpoczynamy. Będziemy, będę starała się w tym filmie odpowiedzieć Wam na pytanie zamieszczone na e, kartce. Jest ono dosyć długie, dlatego nie będę czytać go po raz kolejny. E, jaka jest odpowiedź na to pytanie? No więc tak, żeby na nie odpowiedzieć, musimy podzielić naszą kartkę co najmniej na pół i napisać po jednej ze stron liczby rzeczywiste, a po drugiej liczby zespolone. O co chodzi? Wiemy, że delta, o której tu mowa, delta, która wyraża się wzorem b kwadrat, b kwadrat odjąć cztery razy a razy c, gdzie wiemy, że poszczególne są to współczynniki przy odpowiednich potęgach w funkcji kwadratowej. No więc tak, ta delta jest ujemna. My w liceum dowiadujemy się, że ona jest dodatnia, są dwa rozwiązania, jest równa zeru, jest jedno rozwiązanie i kiedy jest ujemna, jest brak, totalny brak rozwiązań i wtedy się super cieszymy, bo nic nie trzeba robić. No i teraz jak to jest? No więc weźmy sobie takie równanie. Weźmy sobie równanie pod postacią x kwadrat plus x plus jeden równa się zero. W świecie liczb rzeczywistych delta y, zawarta tutaj, y, ona będzie co? jeden do kwadratu odjąć cztery razy jeden razy jeden równa się jeden odjąć cztery, czyli po prostu minus trzy. W świecie liczb zespolonych to też będzie minus trzy. Tylko w świecie liczb rzeczywistych my wiemy, że my nie możemy pierwiastkować liczb ujemnych, prawda? Bo pierwiastek z minus trzy, no to jest yy, sprawa nie do ogarnięcia. Yy, nie jesteśmy w stanie tej liczby ujemnej tak zrobić, żeby coś podniesione do kwadratu dało nam minus trzy w świecie liczb rzeczywistych. Natomiast w świecie liczb zespolonych jak najbardziej można takie rzeczy robić i zaraz pokażemy Wam, o co chodzi. Dlaczego ten film robimy? Dlatego, że yy, powstaje wiele pytań. Kiedy przechodzi się z, z liceum na studia, tam często rozpoczyna się od macierzy, liczb zespolonych i pojawia się właśnie tam coś takiego. I w tym momencie jakby cała nasza wiedza i to, na czym czego byliśmy pewni w liceum, nagle upada i koniec. Oczywiście ci, którzy w liceum gdzieś rozszerzali sobie różne elementy, już mogą wiedzieć to. E, natomiast niektórzy po prostu nagle dostają tutaj y, taką wiadomość, która ich zwala z krzeseł. I o co chodzi? Jest w liczbach zespolonych liczba i, która nazywa się liczbą urojoną i mówi się, że i do kwadratu równa się minus jeden. No ale ktoś powie, ok, ale to nadal nie daje mi y, możliwości rozwiązania pierwiastka. Spójrz teraz na tą odwrotność, która się pojawia. Jeżeli ja spierwiastkuję minus jeden, to jest po prostu i, co jest wnioskiem z tego, co jest powyżej. Oczywiście są to pewne praktyczne rzeczy, które się robi. Je troszeczkę inaczej się wyprowadza, natomiast my korzystamy tu z wiedzy praktycznej, bo i do kwadratu jest równe minus jeden. No i jak rozwiązać taki problem? No więc, moi drodzy, w świecie liczb zespolonych my sobie robimy tak, że pod tym pierwiastkiem mnożymy sobie minus jeden razy coś, żeby dać, dało nam to liczbę pod yy, pierwiastkową, od której wychodziliśmy. No i teraz rozdzielamy na dwa pierwiastki, czyli to jest pierwiastek z minus jeden razy pierwiastek z trzech, a my wiemy, że pierwiastek z minus jeden to jest i, pierwiastek z trzech zostawimy tak jak jest i to wychodzi, że nagle pierwiastek z delty to jest pierwiastek z trzech razy i. I okazuje się, że są rozwiązania, że x jeden to jest minus b, czyli minus jeden minus pierwiastek z delty, czyli pierwiastek z trzech i przez dwa, natomiast x dwa to jest minus jeden plus pierwiastek z trzech i przez dwa. I zobaczcie, mimo ujemnej delty w świecie liczb zespolonych istnieją rozwiązania. Dlatego odpowiedź, jaka jest na to pytanie, czy ujemna delta zawsze oznacza brak rozwiązań? Odpowiedź negatywna. W zależności od tego, w jakim zbiorze jesteście, w takim y, może być tych rozwiązań więcej lub mniej, a nawet wcale. To jest koniec mojego filmu. Moi drodzy, jeżeli macie jakieś pytania, zapraszam do kontaktu mailowego. Gdybyście mieli wątpliwości, pytania o jakieś zagadnienie, zachęcamy, zapraszamy. Zachęcam do polubienia filmu, do subskrypcji kanału, do wsparcia, szczegóły w opisie i słyszymy się w następnym filmie.